Nasze spotkanie jest efektem spotkania w Gdańsku, które dwa lata temu odbyło się i tam spotkaliśmy się na międzynarodowym właśnie seminarium poświęconym psychologii religii i psychologii duchowości. Na tym zjeździe zapadła decyzja, żeby utworzyć, tak jak mają inne dyscypliny psychologiczne, swoje towarzystwo. No, powstało Towarzystwo Psychologii Religii i Psychologii Duchowości. Nie ukrywam, że było trochę dyskusji wokół tej, tej nazwy. Jest to oczywiście związane z przedmiotem. Psychologia religii pewnie ma swój przedmiot badań, psychologia duchowości ma swój badań, no ale dyskusja ostatecznie doprowadziła do tego, że taka nazwa, taka nazwa powstała. No i na razie taką nazwą się posługujemy. My żeśmy się spotkali tutaj po to, żeby przedstawić wyniki jakichś najnowszych badań, jakichś teorii, po to, żeby się też spotkać, podyskutować, no i zastanowić się, co, co będzie, co będzie dalej.
Przyjechaliśmy z Wydziału Teologicznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tutaj na konferencji chcemy przedstawić wyniki naszych całorocznych prac. Zajmowaliśmy się tworzeniem pojęcia tożsamości religijnej. Głównym inicjatorem tych naszych prac jest pani Anna Wieracka. Podczas tego roku robiliśmy taką eksplorację, przekładaliśmy teorię Colena Lauchta na przestrzeń religijną. W tym, w tym czasie, właśnie tutaj widzimy na załączonym plakacie, staraliśmy się stworzyć skalę tożsamości religijnej. Są to dopiero początki tej skali. Tutaj można na tym plakacie zauważyć jakby, jakby owoce naszych, naszych prac. Chcemy w ten sposób też pozwolić na to, aby te psychologiczne zagadnienia, teorie, które tam są, jakoś mogły ludziom pomóc też w dojściu do tożsamości, czy też do dojrzałości religijnej. To wszystko jest po prostu taki etap jeszcze raczkowania tego, żeby tą psychologię przeszczepić do, do nauk teologicznych, ale mamy nadzieję, że tutaj właśnie taka konferencja jak ta jest dobrym momentem, żeby tą ideę właśnie rozpocząć i potem kontynuować w przyszłych latach.